Siema, jestem Misiek T V. W dzisiejszym odcinku w dzisiejszym odcinku przeczytam sobie najgłupsze najgłupsze komentarze pod różnymi gierkami. Na początek bym zaczął od YouTube Kids, nie wiem dlaczego. Okej, mamy YouTube Kids. Według mnie po tych tutaj można się spodziewać wszystkiego. Okej. Okay. Ten zostaje już na tym. Okej. Długo trzeba by było czekać, to nie, nie, nie. Żeby wprowadzić kontrblokady. To jeszcze nie. To jeszcze nie ma głupiego komentarzu. Najlepiej to zobaczyć na jednych gwiazdkach. Bardzo, bardzo. Nawet jeśli dziecko ma trzynaście lat, to nie ma Fortnite'a! Jezus moja! Wojna! Wojana ninja! Podróbek piosenek dla nastolatków! Świata według kiepskich! Challenge, podróbek Harry Pottera, Harry Potter fantastyczne zwierzęta! Jakie to bla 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 bla! Bla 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 bla. Powiem tylko jedno słowo. Bardzo, bardzo, bardzo słabe. Nie no, takich ludzi to ja nie mogę czytać. Przecież to nie będzie na YouTube Kids, to jest to dla pięcio-sześciolatków. No czterech nawet. To niech sobie ten pan, pana czy pani dzieciak na, na YouTube szuka. Boże, tragedia. Naprawdę głupie. Po pierwsze, moje filmy są sobie są family friendly, a ich tu nie ma. Skandal. Po drugie, to ma być dla dzieci od, dwuna- od dwóch do dwunastu lat, serio YouTube. Właśnie postanowiliście znak równości między dwulatkiem a dwunastolatkiem? Nie z tego nie rozumiem. Ja bardzo... Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. No to był nasz jeden komentarz głupi. Już na kolejny. No. Mm, B, baby. No. Nie wiem. Może takie coś. Okej. Zacznę tę minutę co innego, w ogóle mam jedenaście lat. jedenaście lat. Nie powiem głupi, głupi i... No nie polecam, to głup, głupie. Okej, ten całego żółtymi włosami to jest... <laughs> Hmm, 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 hmm.
Nie. Co to? Kto wie, kto wie. Moje dziecko, to wygląda dziwnie, ale trzynaście lat masz. Ho, ho. Jakiś wiek na gitara już. Ale bez sensu, dziwne miejsce, okropna gra. Mhm. Okej. To jest... Znów, nazwałem to dziecko... <laughs> No okej. No mnie też gości mnie ty przerażasz. Jeszcze na przykład... Mm-hmm. Na przykład weźmy na Sonika. Co może być na Soniku? Na YouTube Kiss na razie był najdziwniejszy komentarz. Najgłupszy. Ganki w uszach, dzwony kościele, gduzy pod nogami, galety w buzi, osy w... Okej. Mm, okej, bardzo głupi komentarz. Czego nie można jej zainstalować? Jest ona nie czeka daje gniazdkę, gniazdko. Gniazdko to gościu może zjeść. I ostatni. Na top listy na przykład. Miałem taki wybrany dziś niedawno, niedługo miałem. O! Jednorożec. Córka jest zadowolona z tej gry, super, ale to nie jest głupi komentarz. Jest zadowolona z ciebie. To co za dużo czasu, pieniędzy w tej grze. Grze przez... Sam pomału się instaluje. Co tam zainstalowała? Za co jedną gwiazdkę dajesz? Okej. Co to? Za dużo czasu i pieniędzy w tej grze? Wszystko w miarę, ręka w miarę zbieranie pieniążków kolo może być, zmieniam go w miarę. Czy może zrobić? O, lajki. Mam nadzieję, no, no, ubu, to, fu, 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 dobra. Koniec odcinka, cześć.